Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, na początku nagrania proszę Was o lajki, subki i komentarze. I też chciałbym Wam bardzo podziękować za Waszą aktywność. Dzisiejsze nasze spotkanie jak zwykle rozpoczniemy od piosenki. Na dzisiaj mam zespół ABBA w piosence Money, Money, Money. Na pewno znacie, bardzo fajna piosenka. Także polecam odsłuchać na YouTubie. No i jak zwykle będę też polecał mój sklep internetowy. Link do mojego sklepu zamieszczę w opisie tego filmu. Także zapraszam do mojego sklepu. No i od jutra mam drugie zmiany. Także od 14 do 21 zapraszam osoby z Wrocławia i okolic do sklepu Dino na ulicy Suwalskiej na zakupy. Ja będę siedział na kasie, więc będzie mi bardzo miło, jak ktoś z Was mnie rozpozna. Dzięki za to, że jesteście, że oglądacie moje filmiki. Będę też jak zwykle promował mój sklep internetowy z produktami firmy Duo Life. Tak jak mówiłem, linia kosmetyków aloesowa jest świetna, są świetne produkty. Ja testuję na przykład szampon i żel pod prysznic, są super. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do mojego sklepu. O piosence już mówiłem, o moim sklepie też. Także na dzisiaj to będzie wszystko. Dzisiaj króciutko, bo już późno, a jutro zaczynamy tydzień pracy, bo tydzień się rozpoczął dzisiaj, a jutro się zaczyna tydzień pracy. Także życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.